Umowa projektowa w sprawie mostu na Wiśle podpisana. Nowy wóz strażacki dla OSP Stanisławice. Policja apeluje o ostrożność na drodze. Marta Augustyn-Pulkowska, witam Państwa i zapraszam na przegląd najważniejszych wydarzeń tygodnia z terenu gminy i powiatu kozienickiego. Rozpoczynają się prace projektowe przy budowie mostu na rzece Wiśle. Więcej na ten temat w naszym materiale.
W poniedziałek 25 stycznia w Starostwie Powiatowym w Garwolinie odbyło się spotkanie, podczas którego podpisana została umowa na opracowanie dokumentacji projektowej na budowę mostu na Wiśle wraz z niezbędnymi drogami dojazdowymi. W spotkaniu stronę samorządową reprezentowali m.in. starosta garwoliński Mirosław Walicki, burmistrz gminy Kozienice Piotr Kozłowski, starosta powiatu kozienickiego Andrzej Jung, wójt gminy Maciejowice Tomasz Kwiatkowski oraz podpisujący umowę dyrektor Powiatowego Zarządu Dróg w Garwolinie Marek Jonczak.
2 lata temu troszkę w innej rzeczywistości podpisywaliśmy wstępne porozumienie między gminą Kozienice, gminą Maciejowice, powiatem kozienickim, powiatem garwolińskim. Postanowiliśmy, że będziemy dalej szli wspólnie tą drogą, że skorzystamy z szans, jaką daje rządowy program Mosty dla Regionów, złożymy wniosek. Nasz lider, czyli powiat garwoliński, taki wniosek złożył. No i dzisiaj kolejny etap. Można powiedzieć, że po 80 latach od zburzenia mostu przystępujemy do jego odbudowy. W ciągu najbliższych 4 lat powstanie projekt. Będziemy w nim uczestniczyli także finansowo, nie tylko organizacyjnie, ale myślę, że inwestycja na pokolenie. Trzeba pamiętać, że to nie sam most, to także drogi dojazdowe. One są co prawda kosztami niekwalifikowanymi, ale zarówno po stronie garwolińskiej, jak i po stronie kozienickiej muszą powstać. Więc będzie to duża inwestycja, bardzo duża, ale jak najbardziej myślę wskazana. Dziękuję radnym miejskim, którzy popierali to, dziękuję też parlamentarzystom, którzy wsparli nas w tym działaniu.
Z grona parlamentarzystów wspierających budowę mostu obecna była na spotkaniu senator Maria Koc. Burmistrz Piotr Kozłowski w swym wystąpieniu wspomniał też o parlamentarzystach ziemi radomskiej zaangażowanych w ten projekt Adamie Bielanie, Marku Suskim i Stanisławie Karczewskim. O randze tego wydarzenia, które znacząco przybliża budowę mostu na Wiśle, mówili w swych wystąpieniach także starosta powiatu garwolińskiego Mirosław Walicki, starosta kozienicki Andrzej Jung i wójt gminy Maciejowice Tomasz Kwiatkowski.
Wykonawcą dokumentacji jest Most Projekt spółka z o.o. z siedzibą w Poznaniu. Nadzór nad inwestycją prowadzić będą Mosty Gdańsk. Zgodnie z założeniami proces projektowy będzie trwał do 2024 roku. Łączna wartość dokumentacji opiewa na kwotę ponad 5 milionów złotych. Do projektu należy doliczyć koszty nadzoru oraz wykupu gruntów. Wszelkie płatności będą dokonywane sukcesywnie.
Na dzień dzisiejszy szacuje się, że około 1 300 000 na każdy samorząd w zakresie projektowania, dokumentacji środowiskowej, wykupu gruntów, nadzoru i innych tego typu działań z tym związanych. Etap budowy to już kolejny etap, będziemy tutaj rozmawiali także z samorządem województwa mazowieckiego, który zadeklarował udział swój w zakresie robót budowlanych, więc to dopiero po stworzeniu dokumentacji będziemy znali dokładny kosztorys inwestorski.
Podpisanie umowy na wykonanie projektu to część dużego zadania inwestycyjnego, budowa mostu na rzece Wiśle pomiędzy miejscowościami Antoniówka Świerżowska a Świerże Górne wraz z drogami dojazdowymi, realizowanego w ramach rządowego programu Mosty dla Regionów, w którym koszty kwalifikowane w 80% są dofinansowane z budżetu państwa.
Zobaczmy teraz, jak w Kozienicach przebiegały przygotowania do tegorocznego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Już w najbliższą niedzielę zagra największa orkiestra świata. Jak co roku do akcji Jurka Owsiaka włączają się też Kozienice. W tym roku kozienicki 29. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy odbywa się pod honorowym patronatem burmistrza Piotra Kozłowskiego. Sztab orkiestry, podobnie jak w latach poprzednich, mieści się w Ogrodzie Jordanowskim.
Gramy już od wielu lat i zawsze staramy się, żeby każdy z finałów był inny, miał swój charakter. Natomiast ten finał będzie naprawdę wyjątkowy, w wyjątkowej atmosferze, w wyjątkowych obostrzeniach. Niemniej jednak mamy nadzieję, że zagramy i że pobijemy rekord.
A przypomnijmy, że w ubiegłym roku Kozienice zebrały rekordową kwotę ponad 74 tysiące złotych. Hasło tegorocznej kwesty brzmi „Finał z głową”, a zebrane środki po raz drugi zostaną przeznaczone na zakup sprzętu dla oddziałów laryngologii. Przygotowania do kozienickiego grania prowadzone są przez sztab już od wielu tygodni. Na terenie miasta znajdują się trzy skarbony stacjonarne zlokalizowane w Urzędzie Miejskim, Ogrodzie Jordanowskim i w Centrum Kulturalno-Artystycznym, gdzie do grania przyłączył się jak co roku Kozienicki Dom Kultury. Oprócz tego działają też puszki wirtualne, czyli eskarbony, na które też można dokonywać wpłat.
Nowością są aukcje na Allegro prowadzone przez Kozienicki Sztab. Znajdziemy tam atrakcyjne upominki przekazane przez gminę Kozienice, zestaw gadżetów Kozienickiego Domu Kultury czy prace kozienickich twórców, ozdobne świece z wosku pszczelego, gadżety Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, a także do wylicytowania jest dzień z Kroniką Kozienicką. Szczegóły aukcji dostępne są pod linkami www.allegro.pl/użytkownik/suli66 lub na Allegro WOŚP Kozienice.
Te licytacje robimy pierwszy raz i myślę, że jak się sprawdzą, to będą mogły być kontynuowane w przyszłych latach.
W związku z obostrzeniami nie można organizować wydarzeń plenerowych czy koncertów, jak to było w poprzednich latach. W związku z tym Kozienicki Sztab wpadł na pomysł wirtualnej akcji, ale jazda hulajnogą dla WOŚP.
Polega na tym, żeby troszeczkę uaktywnić naszą społeczność i pojeździć na hulajnodze. Na hulajnodze dlatego, że jakiś projektant zaprojektował taki plakat z hulajnogą w tym roku i wpadliśmy na pomysł, że możemy wykorzystać tą hulajnogę. Stąd niekonieczne jest jeżdżenie zimą na sankach, na nartach. Możemy pojeździć inaczej, właśnie na hulajnogach i już sprawdziliśmy i wiemy, że to się da.
Wystarczy się zapisać poprzez internet, pobrać numer startowy, zasilić dowolną kwotą skarbonę stacjonarną sztabu i przejechać na hulajnodze zadeklarowany dystans. Podczas finału nie może też zabraknąć kwesty ulicznej. W tym roku będzie ona przeprowadzona w rygorze sanitarnym. W niedzielę 31 stycznia na ulicę Kozienic i okolicznych miejscowości wyjdzie 45 wolontariuszy razem z pomocnikami. Kwesta prowadzona będzie między 8 a 18, z tym, że między 15 a 18 kwestować będą mogli tylko wolontariusze pełnoletni.
Mamy puszkę, puszka w każdym roku ma swój numer. Numer musi być tożsamy na puszce z numerem, który znajduje się u wolontariusza na identyfikatorze. Wolontariusze będą chodzić grupkami, ale nie będą przekraczać ilości 5 osób w grupce. Będzie to najczęściej trzyosobowa ekipa zbierająca. Każdy wolontariusz, który nie ukończył 16 roku życia, musi kwestować pod opieką osoby dorosłej. Także te wszystkie warunki, mam nadzieję, że będą spełnione, bo wszystkie informacje trafiły do wolontariuszy.
Nieodłącznym elementem finałów WOŚP są czerwone serduszka. W tym roku też będą, ale będą rozdawane zgodnie z wymogami bezpieczeństwa.
Wolontariusze nie będą w tym roku przyklejać tych serduszek. Będą mogli na odległość wyciągniętej ręki przekazywać je do poczęstowania się przez osobę wpłacającą, wrzucającą do puszki datek. Także na takiej zasadzie.
Kwestujący na ulicach powinni być widoczni z daleka, a to dzięki specjalnym chustom, które otrzymają wolontariusze.
Można sobie ją zawiązać.
To już zależy od tego, jak sobie tam powymyślają wolontariusze. Można sobie założyć na głowę, można sobie zrobić jakiś tam szal, tak? Można też nosić ją po prostu jak flagę, tak? I promować, identyfikować się z akcją Jurka Owsiaka.
Oczywiście zarówno kwestujący, jak i osoby przebywające w sztabie będą wyposażeni w środki ochrony.
Nasz sztab został wyposażony oczywiście przez Jurka Owsiaka we wszelkiego rodzaju środki dezynfekcyjne, w maseczki i każdy wolontariusz otrzyma zestaw maseczek przeróżnych. Są to maseczki takie reklamowe z wośpem, maseczki takie właśnie białe, uniwersalne i jeszcze tam mamy szereg innych, można sobie na wymianę też, jeżeli zajdzie taka potrzeba. Więc wolontariusze muszą zachowywać dystans, muszą stosować te maseczki zarówno na zewnątrz, jak i w sztabie. Muszą spełnić warunek w momencie, kiedy chcą wejść do sztabu, żeby zdezynfekować dłonie i również będziemy używać rękawiczek jednorazowych. Także to jest najistotniejsze.
Nad bezpieczeństwem kwestujących jak co roku czuwać będzie kozienicka policja. Szczegółowe informacje zainteresowani znajdą m.in. na stronie Ogrodu Jordanowskiego w zakładce Sztab WOŚP oraz na fanpage'u Sztab WOŚP Kozienice. W niedzielę w czasie trwania finału relacje z jego przebiegu będzie można oglądać na naszej antenie w telewizji kablowej o godzinach 11, 15, 18 i 21:30, a także na naszym kanale YouTube i fanpage'u Kroniki.
Druhowie z OSP w Stanisławicach otrzymali nowy wóz strażacki. O szczegółach Renata Jasek.
W czwartek 28 stycznia do druhów ze Stanisławic dotarł nowoczesny wóz strażacki.
Bardzo oczekiwany, od dawna potrzebny nie tylko tu w Stanisławicach, ale w całym regionie. Jest to jeden z 6 ciężkich wozów strażackich, jakie zakupione zostały na Mazowszu w 2020 roku w jednostkach OSP, więc rzadkość, bardzo potrzebna, szczególnie jeśli chodzi o teren. Wyjazdy do lasu, duże pożary, na pewno będzie służył przez długie lata. Jesteśmy zadowoleni, tym bardziej, że większość, prawie 650 tysięcy z miliona, jaki kosztował, to środki zewnętrzne.
Było to dofinansowanie z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie w kwocie ponad 349 tysięcy złotych, dotacja komendanta głównego Państwowej Straży Pożarnej w wysokości 200 tysięcy oraz 100 tysięcy dotacji celowej pozyskanej od marszałka województwa mazowieckiego. Pozostała kwota to środki własne gminy Kozienice.
Jest to pojazd, który tak naprawdę jest efektem tej doskonałej współpracy pomiędzy samorządem gminy Kozienice na czele z panem burmistrzem Piotrem Kozłowskim, społecznością Ochotniczej Straży Pożarnej i Państwowej Straży Pożarnej w każdego szczebla.
Strażacy widzę zadowoleni, społeczność też. Mamy nadzieję, że będą z niego korzystali w większości na ćwiczeniach. Natomiast jeżeli się zdarzy taka potrzeba, na pewno będzie służył nie tylko Stanisławicom, ale całemu regionowi.
Odbioru nowoczesnego wozu dokonali przedstawiciele naszych władz gminnych, burmistrz Piotr Kozłowski z zastępcami Dorotą Stępień i Mirosławem Pułkowskim, komendant powiatowy Państwowej Straży Pożarnej Kamil Bieńkowski oraz dyrektor i pracownicy Wydziału Polityki Społecznej Urzędu Miejskiego. W odbiorze uczestniczyli też ci, którzy na co dzień będą ten nowoczesny samochód użytkować, czyli druhowie z jednostki w Stanisławicach.
Bardzo się cieszę, bardzo się cieszę. Jest to nowy nabytek, sprzęt super, ciężki samochód gaśniczy z trzema napędami na osie, który w każdym terenie pojedzie, dużo wody ma i specjalnie przygotowany do gaszenia terenów leśnych i łąk. Także ma spryskiwacze boczne i przednie, doskonale do tego jest przystosowany.
To nowoczesny, ciężki samochód ratowniczo-gaśniczy na podwoziu KAMAZ i jest to jeden z pierwszych samochodów tego typu na terenie województwa mazowieckiego, z czego bardzo się cieszymy. Ma on doskonałe parametry trakcyjne i taktyczne i mając ten pojazd, ochotnicy ze Stanisławic na pewno będą dysponowani do wielu zdarzeń, wszędzie tam, gdzie jest ciężki dostęp, ale przede wszystkim do walki z pożarami lasów.
Druhowie ze Stanisławic od razu przeszli szkolenie z obsługi nowego wozu. Był też czas na wypróbowanie jego możliwości gaśniczych.
Kierowcy się muszą przeszkolić, są specjaliści od firmy i ich instruują. Myślę, że to poprawi znacznie sytuację ratowniczą na terenie gminy, jak i powiatu kozienickiego, gdyż tego typu samochodów nie ma więcej praktycznie na terenie powiatu. Tak go przygotowanego i będzie na pewno służył nam długie lata. Będzie służył długie lata.
Nowe wyposażenie jednostki OSP Stanisławice usprawni działania ratownicze, podniesie jej gotowość bojową, jak również znacznie wpłynie na poprawę bezpieczeństwa w naszym rejonie.
A w dalszej części aktualności między innymi o kolejnym etapie remontu dziennego domu seniora, o kolizjach drogowych w Kozienicach oraz o ciekawym konkursie skierowanym do mieszkańców. Gdy na drodze ślisko, o wypadek lub kolizję nie trudno, dlatego też kozienicka policja prosi zarówno pieszych, jak i kierowców o rozwagę i ostrożność.
Intensywne opady śniegu sprawiły, że w ciągu ostatnich kilkudziesięciu godzin doszło na naszym terenie do kilku kolizji drogowych oraz do jednego wypadku. Dlatego kozienicka policja apeluje do kierowców o ostrożność.
Właśnie w taką zimową aurę apelujemy do wszystkich kierujących oraz uczestników ruchu drogowego o zachowanie ostrożności na drodze. Pamiętajmy, że marznący deszcz czy opady śniegu powodują to, że niejednokrotnie możemy mieć różną sytuację na drodze.
Często szybka musi być reakcja kierującego, a właśnie niedostosowanie prędkości do warunków panujących na drodze często powoduje to, że możemy mieć udział w zdarzeniu drogowym, jak kolizja drogowa czy wypadek.
Podczas poruszania się po drogach należy też zachować zdrowy rozsądek.
Pamiętajmy o tym, że dopuszczalna prędkość w rejonach czy zabudowanych, czy innych nie zawsze oznacza właśnie w takich warunkach atmosferycznych tą bezpieczną prędkość. Dlatego apelujemy do wszystkich kierujących o dostosowanie prędkości do warunków panujących na drodze, tak abyśmy byli bezpieczni.
Pamiętajmy też, aby przed wyruszeniem w drogę odśnieżyć dokładnie samochód. Po pierwsze, da nam to lepszą widoczność, a po drugie unikniemy mandatu i co najważniejsze, nie będziemy stwarzać zagrożenia w ruchu drogowym.
Zmieniamy temat i przenosimy się do Dziennego Domu Seniora, gdzie ostatnio do użytku oddano pierwsze piętro budynku. Zobaczmy, jak obiekt wygląda po remoncie.
W poniedziałkowe popołudnie 25 stycznia odbył się odbiór zakończonych prac remontowych związanych z rozbudową dziennego domu Senior Plus, mieszczącego się w budynku po byłym Domu Kultury przy Alei 1 Maja 8. Przebudowane zostało teraz pierwsze piętro budynku. Przypomnijmy, że remont parteru przeprowadzony został ponad rok temu. Zakres prac obejmował wykonanie dokumentacji projektowej, roboty budowlane związane z adaptacją pomieszczeń oraz wyposażenie przebudowanych wnętrz. W wyniku prac powstała m.in. duża sala dzienna do wspólnego spożywania posiłków i spędzania czasu wolnego, kuchnia, sala ćwiczeń, łazienki dostosowane do potrzeb osób niepełnosprawnych, a także sala telewizyjna. Dzięki przeprowadzeniu prac adaptacyjnych stworzono dodatkowe 15 miejsc dla seniorów. W odbiorze uczestniczyli m.in. burmistrz Piotr Kozłowski wraz z zastępcami Dorotą Stępień i Mirosławem Pułkowskim, pełniąca obowiązki dyrektor Centrum Usług Społecznych Ewa Wysocka oraz przedstawiciele wykonawcy, czyli firmy Dekas i Łży. Łączny koszt zadania wyniósł prawie 580 tysięcy złotych. Z tego gmina Kozienice pozyskała środki zewnętrzne w wysokości 300 tysięcy. Dotacja pochodziła z programu Wieloletni Senior Plus na lata 2015-2020. W czwartek 28 stycznia dotarła do nas smutna informacja. Trzyletni Kazik, mieszkaniec Kozienic, przegrał walkę z nieuleczalną chorobą. Diagnozę rodzice usłyszeli przed świętami Bożego Narodzenia. Nieoperacyjny nowotwór złośliwy pnia mózgu. Przyjaciele rodziny postanowili walczyć o życie chłopca. Powstała Armia Kazika, ruszyły poszukiwania za granicą specjalistów, którzy podjęliby się leczenia oraz zbiórka datków na pokrycie kosztów. Na Facebooku uruchomiono akcję Razem dla Kazika Kozieniczanie ratują życie chłopca. Odzew wśród mieszkańców był bardzo duży. Ten dzielny, niezwykły chłopiec zaskarbił sobie serca wszystkich. Szansą dla małego wojownika było drogie leczenie, które było przed nim. Niestety odszedł zbyt szybko. Pogrzeb Kazika odbędzie się w poniedziałek 1 lutego w kościele pod wezwaniem Świętej Rodziny w Kozienicach o godzinie 14:30.
A teraz coś dla miłośników krzyżówek i rebusów. Kozienicki Dom Kultury zaprasza do udziału w konkursie. Oto szczegóły.
Kultura w gramofonie to nowy konkurs Kozienickiego Domu Kultury, prowadzony za pośrednictwem serwisu społecznościowego Facebook w oficjalnej grupie placówki Kulturalna Grupa KDK. W konkursie chodzi o utworzenie haseł oraz skojarzeń związanych z działalnością KDK, zawierających kolejno litery wyrazu gramofon. Hasła mają być zapisane jedno pod drugim, tak aby był widoczny pionowy napis gramofon. Z tak zapisanymi czytelnie na kartce hasłami należy zrobić sobie zdjęcie przy pojemniku na nakrętki stojącym przed CKA. Nieretuszowane zdjęcie należy do 5 lutego wysłać na adres e-mail sekretariat@dkkozienice.pl, w temacie wpisując Kultura w gramofonie. Szczegóły dostępne są w kulturalnej grupie KDK w serwisie Facebook oraz w regulaminie konkursu dostępnym na dkkozienice.pl. Zwycięzców konkursu poznamy 12 lutego w kulturalnej grupie KDK.
Kozienicki Dom Kultury zaprasza do udziału w konkursie fotograficznym Ja na ulicach Kozienic z dawnych lat. Konkurs prowadzony jest za pośrednictwem serwisu społecznościowego Facebook w oficjalnej grupie Kozienickiego Domu Kultury pod nazwą Kulturalna Grupa KDK. Udział w konkursie polega na przesłaniu w formie skanu swojego zdjęcia z przeszłości, minimum 10 lat wstecz, na ulicach Kozienic lub przy obiektach charakterystycznych dla naszego miasta. Zdjęcia mają być nieretuszowane, powinny być również opisane, to jest w wiadomości należy umieścić informację wskazującą miejsce, w którym zostało wykonane. Jedna osoba może zgłosić do konkursu tylko jedno zdjęcie i wysłać je do Kozienickiego Domu Kultury na adres e-mail sekretariat@dkkozienice.pl najpóźniej do 9 lutego, wpisując w temacie Ja na ulicach Kozienic. Szczegółowe informacje dostępne są w kulturalnej grupie KDK w serwisie Facebook oraz w regulaminie konkursu na stronie www.dkkozienice.pl. Zarząd, członkowie oraz wolontariusze Kozienickiego Hospicjum imienia Sługi Bożej Matki Kazimiery Gruszczyńskiej serdecznie zapraszają na wspólne Słodkie Niedziele. Akcje, podczas których będą sprzedawane pyszne, domowe ciasta upieczone przez członków i wolontariuszy stowarzyszenia. Dochód z ich sprzedaży zasili konto Kozienickiego Hospicjum. Na pierwszą Słodką Niedzielę zapraszamy już w tę najbliższą, czyli 31 stycznia. Ciasta będą sprzedawane po każdej mszy świętej odbywającej się w kościele Świętego Krzyża w Kozienicach.
LuxMed zaprasza na bezpłatne badania mammograficzne. W mammografii finansowanej przez NFZ W ramach programu profilaktyki raka piersi można wziąć udział niezależnie od miejsca zamieszkania i bez skierowania lekarskiego. Do badania uprawnione są panie w wieku od 50 do 69 lat, które są ubezpieczone, nie były leczone z powodu raka piersi, a także nie miały wykonanej mammografii w ramach programu w ciągu ostatnich 24 miesięcy lub są w grupie ryzyka i w roku poprzedzającym otrzymały pisemne wskazanie do wykonania ponownej mammografii po upływie 12 miesięcy. Mobilna pracownia mammograficzna LuxMed będzie do dyspozycji w Kozienicach 2 lutego w godzinach od 11 do 17 przy Straży Pożarnej przy ulicy Nowy Świat 3. W 2021 roku po raz pierwszy z badania w ramach programu profilaktyki raka piersi mogą skorzystać panie z rocznika 1971. Organizatorzy proszą o wcześniejszą rejestrację pod numerem telefonu 58 666 24 44 lub na adres www.mammo.pl/formularz. W celu weryfikacji uprawnień do badania przed połączeniem telefonicznym organizatorzy proszą o przygotowanie dowodu osobistego oraz zabranie na badanie zdjęć z poprzednich mammografii. To już wszystko w tym wydaniu aktualności. Ja dziękuję za uwagę i do zobaczenia.